Dlaczego toksyczna osoba daje nam prezenty, a później nam je odbiera? Toksyczne osoby często wykazują manipulacyjne zachowania, których celem jest uzyskanie kontroli nad innymi oraz wywołanie negatywnych emocji, takich jak poczucie winy czy zależności. Dając prezenty, toksyczna osoba może próbować zyskać sympatię i zaufanie drugiej osoby, aby później móc wykorzystać te relacje na swoją korzyść. Toksyczna osoba może dawać prezenty z pozoru bezinteresownie, aby zyskać korzyści lub uznanie, której pragnie. Może to być sposób na manipulację i kontrolę nad drugą osobą, pozornie wywołując w niej poczucie wdzięczności i zobowiązania, aby później móc wykorzystać te relacje na swoją korzyść. Natomiast odbierając prezenty, toksyczna osoba może chcieć sprawić drugiej osobie przykrość, zaszkodzić jej emocjonalnie lub po prostu odwrócić uwagę od swoich negatywnych zachowań. Odbierając prezenty, toksyczna osoba może próbować wywołać w drugiej osobie poczucie winy, zdezorientowania czy bezradności, co pozwala jej utrzymać kontrolę nad sytuacją. W ten sposób toksyk wykorzystuje prezenty jako narzędzie manipulacji, aby budować swoją władzę i kontrolę nad relacją, naruszając granice i powodując negatywne emocje u drugiej osoby. Jest to częsty mechanizm działania toksycznych osób, aby osiągnąć swoje cele i utrzymać swoją dominację w relacjach.